Cześć, witajcie. Taki domofon ostatnio mi wpadł w ręce. Właściwie dla rodziców coś takiego załatwiałem, bo nie mają możliwości, nie mają wyprowadzeń po prostu kablowych pod dzwonek. I znalazłem takie rozwiązanie, które wydaje mi się całkiem proste w użytku i całkiem fajnie działa jak na razie po pierwszych testach. Włącznik jest tutaj całkowicie bezbateryjny. Na takich częstotliwościach sobie działa. Wymiarami taki całkiem sympatyczny. Zasięg jak na razie tutaj testowałem w granicach tam powiedzmy posesji. To jest w porządku. Deklarowany tutaj jest dwieście metrów, ale to pewnie na otwartej przestrzeni. Więc wydaje mi się, że będzie, będzie ok. Wydaje mi się, że będzie właśnie całkowicie bezobsługowy, dzięki temu, że tutaj nie trzeba żadnych baterii wymieniać. Podłączamy tak naprawdę odbiornik tylko do zasilania. Tu z boku mamy jakieś różne inne jeszcze, mamy inne dzwonki, natomiast myślę, że coś z takich bardziej klasycznych będzie sensowniejsze. Poziomy głośności. Zostawmy sobie ten najbardziej cichy. No i co, działa to sobie całkiem, całkiem fajnie. Myślę, że będą zadowoleni. Jedynie co to trzeba sobie to sensownie jakoś przymocować do e, ogrodzenia, tak? Jest e, wodoszczelny na tyle, e, na ile, jeżeli chodzi o opady czy zachlapania. Natomiast domówiłem jeszcze do niego, jeszcze mi nie przyszedł taki daszek od, od czegoś innego, ale dopasuje się do, do niego po prostu taki daszek ochronny. Zawsze to będzie jakaś większa osłona. No i zdziwiony jestem tak naprawdę prostotą tego, że podłączyłem tylko tak naprawdę po rozpakowaniu do prądu. Od razu zaczął funkcjonować sobie z przyciskiem, więc no nic prostszego tu się nie da wymyślić. Jeżeli tylko nie będzie problemów gdzieś tam po dłuższym użytkowaniu, no to, to super. Także na razie mi się to zapowiada świetnie do tego zastosowania. Jeżeli ktoś nie ma właśnie wyprowadzeń kablowych albo ma jakiś taki na razie roboczy e, e, gdzieś tam ogrodzenie, tak, czy jeszcze wszystko nie popodłączane, to jak najbardziej super opcja. W tej chwili to kosztowało około dziewięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt sześć zdaje się, więc widziałem, że są jeszcze inne zestawy, znaczy ten sam zestaw, tylko tak naprawdę z dwoma przyciskami albo z dwoma odbiornikami, to w zależności od potrzeb. Do tego też można, zdaje się, rozbudować o kolejne przyciski, także nie powinno być problemów tutaj.
No fajna zabawka. Zobaczymy, jak, jakby coś się działo, to będę dawał znać w komentarzach, jakby coś się e, zmieniło, tak? E, gdyby pojawiły się jakieś problemy, czy to właśnie po użytkowaniu na zewnątrz, czy też z zasięgiem, ale na razie nie zakładam. Wydaje mi się, że będzie, będzie ok. Tyle co mogłem, to sprawdziłem, reszta wyjdzie w testach u rodziców, także e, tyle. Dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia.
Ale to nie jest ta moja ulubiona, tata. A co to jest?
Mikrofon.
To.
To powiedz, która jest twoja ulubiona.
Moja ulubiona jest obtazka.
No to włączę.
Ale to jeszcze nie ta, jest daleko.
O, ojej.